Witajcie w Holokronie. Dzisiaj przyglądamy się postaci niejakiej Adi Galli, jednej z mistrzyń Jedi w zakonie, która skrywa dość ciekawy życiorys. Materiał dotyczyć będzie kanonu. Zapraszam. Adi Gallia urodziła się na Coruscant. Jej rodzice byli dyplomatami z wyższych sfer związanymi z Republiką Galaktyczną. Ze względu na pozycję zawodową rodziny, Gallia wychowywała się jako dziecko w wyższych sferach i od najmłodszych lat była otoczona ceremoniami i formalnościami, które charakteryzowały życie w wyższych sferach stolicy galaktyki. Choć pozornie przeznaczona do elitarnej przyszłości, wrażliwość Galli na moc została odkryta, gdy była jeszcze młoda, a zakon Jedi odnalazł ją i przyjął w swoje szeregi. Gallia została zabrana do świątyni, gdzie trenowała pod okiem mistrza Jedi i spędziła wiele lat w salach świątyni, ucząc się dróg mocy. Pomimo jej dawnego życia jako córki dyplomatów i obecnego życia jako praktykantki w zakonie Jedi, Gallia spędzała większość wolnego czasu z dala od świątyni, uciekając od spokojnej i medytacyjnej atmosfery, aby móc swobodnie wędrować po różnych poziomach Coruscant, częściowo dlatego, że tęskniła za aurą życia w stolicy. Jej wycieczki zabrały ją z najniższych poziomów Coruscant z powrotem do jej domu na szczycie, a jej zrozumienie realiów życia w stolicy pozwoliło jej naturalnie prześlizgnąć się między biedniejszymi i zamożniejszymi społeczeństwami. W pewnym momencie przed trzydziestym drugim rokiem, przed bitwą o Yavin, Gallia otrzymała przydzieloną misję, podczas której straciła swój pierwszy miecz świetlny. W rezultacie zmuszona była wymienić go na nowy, którym posługiwała się już do końca życia. Kiedy Gallia, podobnie jak wszyscy Jedi, została pasowana na rycerza przez zakon, okazała się cennym źródłem wiedzy dla Wysokiej Rady, ponieważ Rada uznała, że jej opinie na temat polityki i pokrewnych tematów mają ogromną wagę. Po wielu latach służby zakonowi Gallia otrzymała rangę mistrza, prestiżowe wyróżnienie, po którym nastąpiło miejsce w Wysokiej Radzie, które zostało jej zaproponowane i przyjęte. Od początku członkostwa w Radzie Gallia wnosiła nową perspektywę w porównaniu z niektórymi jej rówieśnikami dzięki swojemu zamiłowaniu do pracy za kulisami, a cecha ta szła w parze z jej przekonaniem, że zdobywanie informacji jest skuteczniejsze niż standardowe metody wykorzystywane przez Radę do osiągnięcia swoich celów. W ramach swoich wysiłków, aby zapewnić Radzie stały przepływ nowych informacji i plotek dotyczących politycznej sfery Coruscant, Gallia postawiła sobie na cel utworzenie tajnej sieci wywiadowczej, która miałaby przekazywać jej informacje z całej planety. Z biegiem lat jej sieć stopniowo się rozrastała, dorównując operacjom wywiadowczym legalnych służb bezpieczeństwa na Coruscant. Mogę się mylić, ale to chyba jedyny przypadek mistrza Jedi, który posiadał własną agencję wywiadowczą. U szczytu potęgi jej sieci na Coruscant nie działo się nic bez wiedzy Galli.
Uzbrojona w sieć informatorów i szpiegów, mistrzyni była w stanie zapewnić Radzie bogate źródło danych, pomysłów i plotek. Dzięki temu Rada dysponowała niemal nieograniczonym zasobem informacji, które pozwalały jej być na bieżąco ze wszystkim, co działo się lub mogło się wydarzyć na Coruscant. Powiązania Galii nie były tajemnicą wśród polityków Republiki, ale pomagały Radzie stwarzać z zewnątrz wrażenie, że zakon jest w stanie przewidzieć przyszły bieg wydarzeń. Dzięki swojemu aparatowi wywiadowczemu Galia zaczęła pełnić funkcję dyplomatki, podobnie jak jej rodzice, i zasłynęła przy tym jako doradca polityczny dla przywódców Senatu Republiki. Ponadto pragnęła, by jej kuzynka, pochodząca z Tolot, Stass Allie, również została zidentyfikowana jako wrażliwa na moc i dołączyła do zakonu. Podobnie jak Galia, Ali stała się później znakomitą dyplomatką, ale jednocześnie skupiła się na swoich talentach uzdrowicielki. Dzięki swojej rozległej sieci wywiadowczej Galia dowiedziała się o podejrzanych działaniach Federacji Handlowej w systemie Naboo. Federacja była głośnym przeciwnikiem reformy podatkowej najwyższego kanclerza Republiki, Finisa Valoruma, która doprowadziła do uchwalenia przez Senat ustawy trzydzieści jeden osiemset czternaście D, która pozbawiła Federację wyzyskującej kontroli nad strefami handlowymi zewnętrznych rubieży. Galia jako pierwsza ostrzegła Senat przed dziwnymi ruchami Federacji wokół Naboo, a jej intuicja okazała się słuszna, gdy Federacja zablokowała planetę na znak protestu przeciwko ustawie. W odpowiedzi Valorum i Rada upoważnili mistrza Qui-Gon Jinna, przyjaciela Galii, do podjęcia negocjacji z przywódcami Federacji wraz z jego padawanem Obi-Wanem Kenobim. Resztę tej historii oczywiście znacie. Mistrzyni Galia była później obecna, gdy Rada testowała wrażliwość Skywalkera na moc. Była również obecna na pogrzebie mistrza Jina na Naboo i podczas uroczystości w Theed. W latach po inwazji na Naboo Galia nadal pełniła funkcję członkini Wysokiej Rady Jedi. Z przekazanych jej informacji wywiadowczych Galia dowiedziała się o narastającym zagrożeniu kryzysem separatystycznym w Republice i podzieliła się swoimi odkryciami z Radą. W dwudziestym czwartym roku, gdy hrabia Dooku potępił Republikę w orędziu na Raxus, tysiące niezadowolonych systemów członkowskich zaczęło uciekać z rządu, by dołączyć do rodzącej się Konfederacji Niezależnych Systemów. Dalsze losy także znamy z filmów. Po powstaniu Wielkiej Armii Republiki Rada przygotowywała się do ataku na Geonosis, mając nadzieję na uratowanie Kenobiego, Skywalkera i Amidali oraz przedwczesne zmiażdżenie sił separatystów. Podczas gdy mistrz Yoda udał się na Kamino, by zwerbować armię klonów, Windu zebrał grupę zadaniową złożoną z dwustu dwunastu Jedi, w tym Gali, aby udać się na Geonosis i uniemożliwić separatystom egzekucję pojmanej trójki. Galia pilotowała swój myśliwiec przechwytujący i pozostała w przestrzeni Geonosis, gdzie otrzymała polecenie dowodzenia siłami Republiki po ich przybyciu. Brała potem udział w bitwie, z której wyszła zwycięsko. Po bitwie o Geonosis nastał czas wojen klonów. Nasza mistrzyni była obecna podczas większości ważnych decyzji Rady, A niedługo potem, ku swojemu niezadowoleniu, musiała przyjąć tytuł generała Jedi. Podczas gdy wielu Jedi rozprzestrzeniło się po galaktyce, Gallia pozostała na Coruscant w początkowym okresie wojny, pomagając mistrzowi Yodzie w opracowaniu strategii z kanclerzem Palpatinem. Miała też przelotne spotkanie między innymi z Iskat Akaris, późniejszą inkwizytorką. Po części wpłynęła na młodą rycerkę Jedi, podobnie jak Mace Windu, ale to już inna historia. Następnie brała udział między innymi w bitwie o Saleucami, stojąc u boku Skywalkera i obdarzając go pewnym zaufaniem dla jego dość nieortodoksyjnych metod. Miała nawet wątpliwą przyjemność skrzyżować miecz świetlny z generałem Grievousem, ale o tym dowiecie się z animacji Wojny Klonów. Później czekała ją jeszcze bitwa o Lolasaju oraz bitwa o Patitite Patune, w której ponownie spotkała Grievousa i przez którego została uwięziona. Później, w dwudziestym roku, Gallia i Wysoka Rada wysłały generałów Kenobiego i Skywalkera dowodzących dwieście dwunastym i pięćset pierwszym Legionem na planetę Kiros, aby zbadali zniknięcie pięćdziesięciu tysięcy kolonistów, których powiązali z separatystami i odradzające się imperium niewolników Zygerian. Ilość misji, w których brała udział, była naprawdę konkretna, jak choćby ta z mistrzem Kenobim, gdy badali sprawę tak zwanych wampirów z Bray, gdzie przyszło im spotkać się z hrabią Dooku. Potem zacieśniła współpracę z Obi-Wanem i razem szukali między innymi zbiegłych Sithów w postaci Maula oraz jego brata. Ta misja miała się dla niej skończyć niestety tragicznie. Po wylądowaniu statku na grzbiecie górującym nad kanionem, w którym znajdowała się baza Onaki, Gallia i Kenobi szybko zeszli na ląd i zobaczyli walczących ze sobą piratów Ondo. Maul i Opress zobaczyli lądowanie statku i weszli na szczyt kanionu, aby stawić czoła Jedi. Rozpoczęła się walka. Maul skupił się na Obi-Wanie, a Opress rzucił się do walki z Galią i oboje zaczęli wymieniać ciosy. Chociaż udało jej się przez chwilę stawić czoła Opressowi, Gallia nie była przygotowana na furię ataków przeciwnika. Savage z łatwością opierał się jej próbom obezwładnienia go, a ona sama została zmuszona do defensywy. Gallia zablokowała kilka kolejnych ciosów mieczem świetlnym, zanim Sith użył mocy, by rzucić ją w rozbity statek. Oszołomiona ciosem, Gallia nie zdążyła się uchylić, zanim Opress wbił jej rogi w brzuch, przebijając ciało. Na oczach Kenobiego Savage uniósł miecz świetlny i wbił czerwone ostrze w plecy Galii, kończąc żywot mistrzyni Jedi. Nasza bohaterka pozostawiła po sobie wiele historii, ale i wizji w mocy, bowiem nawet po śmierci pojawiła się między innymi mistrzowi Yodzie. Słów parę o umiejętnościach, charakterze i stylu walki. Adi Gallia była Tolotianką, pozornie wiecznie młodym gatunkiem zbliżonym do człowieka. Miała niebieskie oczy, ciemną skórę nakrapianą niebieskim pigmentem, szczególnie wokół oczu, i mierzyła metr siedemdziesiąt cztery wzrostu. Chociaż nie pochodziła z Tolot, czyli ojczystej planety swojej rasy, Gallia była biologiczną Tolotianką i jako taka miała łuskowatą czaszkę. Z tej czaszki wyrastało osiem mięsistych, białych, nakrapianych wąsów, które opadały jej do ramion. Największymi atutami mistrzyni była jej inteligencja i polityczny zmysł, dzięki czemu później stała się zdolną wojowniczką.
Kobieta w młodości doświadczyła szerokiego spektrum światopoglądów, począwszy od bogactwa i formalności, jakie zapewniały jej zajęcia wykonywane przez rodziców. Choć w młodym wieku zabrano ją do świątyni Jedi na Coruscant, Gallia dobrze pamiętała swoje dawne życie towarzyskie i tęskniła za bliskością, której jej zdaniem brakowało w świątyni. Jako członkini Rady Jedi, Gallia wyróżniała się na tle swoich rówieśników zamiłowaniem do pracy za kulisami, wierząc, że informacja jest skuteczniejsza niż miecz świetlny w niemal każdych okolicznościach. Gallia, czująca się najlepiej w świecie polityki Coruscant, była pokojowo nastawiona, ale wybuch wojen klonów nagle rzucił ją na pole bitwy jako generała Jedi, tytułu, którego nie akceptowała. Chociaż Gallia uważała, że obowiązkiem Jedi jest wypełnianie powołania w służbie Republice, uważała, że zakon podjął nierozsądne decyzje o awansowaniu nieprzygotowanych padawanów na rycerzy wyłącznie po to, by wysłać ich do walki. Na froncie Gallia na tyle rozwinęła swoje umiejętności bojowe, żeby zyskać reputację osoby agresywnej i gotowej do walki z przeciwnikiem. Była surowa i skupiona nawet podczas najcięższych sytuacji. Podobnie jak wszyscy Jedi, przeszła szkolenie w walce na miecze świetlne, ale jej koncentracja w prowadzeniu tajnej sieci wywiadowczej na Coruscant po awansie na stanowisko w Wysokiej Radzie oznaczała, że nie była zbyt oddana treningom w pojedynkowaniu się na miecze świetlne. Jako użytkowniczka formy piątej oraz wariantu formy trzeciej, który skupiał się na łączeniu taktyk obronnych i ofensywnych, styl walki mieczem świetlnym Galli był akrobatyczny i dobrze wykorzystywał jej giętką sylwetkę. Była przy tym znana ze swoich umiejętności pilotażu jako ekspertka w pilotowaniu myśliwców gwiezdnych, co okazało się kluczowe w bitwach kosmicznych, w których brała udział podczas wojen klonów. Biegle posługiwała się telekinezą i potrafiła korzystać z mocy medytacji bojowej. Przez całą swoją długą karierę Jedi mistrzyni władała dwoma mieczami świetlnymi. Po tym, jak jej pierwszy zaginął podczas misji poprzedzającą inwazję na Naboo, zastąpiła go nowym mieczem świetlnym. Ten emitował niebieskie ostrze, a rękojeść broni była bardzo podobna do broni innych członków Rady, Shakti i Agena Kolara. Innym osobistym wyposażeniem Galli był jej lekki myśliwiec przechwytujący klasy Delta siedem B. Podobnie jak jej kuzynka Stas Lee, Gallia nosiła tradycyjnie tolotańskie nakrycie głowy. Podczas wojen klonów, gdy wielu Jedi przyjęło białą zbroję opracowaną na Kamino dla armii klonów, Gallia zaczęła nosić zbroję na przedramionach, wcześniej używaną przez gwardię z Coruscant, co jeszcze mocniej wskazywało na jej przywiązanie do stolicy. I to tyle w tym temacie. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam, żebyście posłuchali innych naszych pogaduszek na Holotoku oraz śledzili moje losy na Holocron Play, gdzie gram właśnie mistrzynią Galią i staram się przejść grę do końca, co jest dość karkołomnym wyczynem. Zachęcam do zostania archiwistą Holocronu za jedyne osiem złotych miesięcznie, no i bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał i oglądającym. I niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.